Cześć, ja jestem Filip i witam Was w kolejnym odcinku serii Dziwne u mnie działa na kanale Łączymy Technologie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zgłosić problem techniczny do działu pomocy technicznej i serwisu Eltcrac System. Na samym początku przechodzimy na stronę sklep myślnik e c system kropka p l, link do strony znajdziecie w opisie filmu. Następnie przechodzimy do zakładki Pomoc techniczna, zjeżdżamy na dół, klikamy Zarejestruj nową sprawę, następnie Pomoc techniczna serwis i uzupełniamy formularz. Imię i nazwisko, adres e-mail, typ urządzenia, którego dotyczy zgłoszenie, firma oraz N I P są opcjonalne, nie musimy ich uzupełniać, numer telefonu, numer dokumentu zakupu. Na ekranie widzicie teraz, gdzie się dokładnie znajdują na fakturze oraz na paragonie, model urządzenia, którego dotyczy zgłoszenie oraz numer seryjny, który znajdziecie na pudełku oraz na naklejce na samym urządzeniu. Temat, czyli skrócone opisanie problemu oraz sama wiadomość, czyli dokładne opisanie naszego zgłoszenia. Załączniki to cztery pliki, maksymalnie do ośmiu megabajtów. Następnie uzupełniamy blokadę antyspamową i wysyłamy formularz. Kopia naszego zgłoszenia przyjdzie na podany adres e-mail oraz będziemy tam na bieżąco aktualizowani. W przypadku sprzętu, który nie został zakupiony w naszym sklepie, zgłoszenia przesyłamy drogą mailową na adres e-mail serwis małpa e c system kropka p l. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. W razie jakichkolwiek pytań zapraszamy do komentowania i zapraszamy do oglądania również kolejnych odcinków serii Dziwne u mnie działa na kanale Łączymy Technologie.